Tym razem mam dla Was taką cieniutką książeczkę z mojej półki, z serii książki z mojej półki. Nie wiem, czy wiecie, ale ja mam ustawione książki kolorystycznie na półkach, tak mniej więcej na tyle, na ile się da. Jest taki fajny designerski look wtedy. Niektórzy z Was pewnie wiedzą to, niektórzy nie. Mam ustawione najpierw białe książki, potem żółte, potem czerwone, potem brązowe, potem szare, potem niebieskie i zielone, potem czarne. Tak okładkami. I ustawienia treściowe są w ramach półki każdej. A najpierw mam ogólnoświatowe i ogólnoeuropejskie książki, potem anglosaskie, potem francuskie, potem świata języka francuskiego, potem holenderskie, potem świata niemieckojęzycznego, Włochy, Hiszpania, Portugalia, Szwecja, Polska, Rosja i kraje azjatyckie i inne. Tak mam ustawioną każdą półkę oddzielnie, więc dlatego książki, które są z serii książki z mojej półki, są na razie cały czas białe, bo zaczynam i jest bardzo dużo książek, więc zanim się staną żółte, to potrwa trochę, zanim przyjdą żółte książki. Więc kolejna książka z białą okładką, Lech Niekrasz, Tam, gdzie człowiek zwyciężył morze. Wszyscy wiedzą od razu, tak? Tak samo jak ktoś mówi szczęki i każdy już wie, że chodzi o To tak samo jak ktoś powie, że tam, gdzie człowiek zwyciężył morze, to może być tylko jeden kraj, czyli Holandia oczywiście. Książka jest ciekawa, bo jest napisana w 1986 roku, czyli jeszcze w PRL-u. I zobaczcie, ten człowiek żyjący ciągle jeszcze w zamordyzmie PRL-u, co prawda upadającym PRL-u, ale jednak 86 rok, to ja miałem wtedy 4 lata, no jednak zobaczcie, jak wspaniale potrafił docenić kraj zachodni, tak? Jak bardzo ludzie tęsknili za Zachodem, jak bardzo widzieli osiągnięcia Zachodu, także te humanitarne, ale także te technologiczne. Jest rzeczą niezwykle smutną, że w naszych czasach ludzie się podniecają jakimiś autokracjami typu Singapur, albo jeszcze gorzej Turcja, albo jeszcze gorzej Chiny, albo jeszcze gorzej, nie wiem, Dubaj. Tego mi brakuje bardzo, że ja pamiętam lata 80., nie pamiętam, ale pamiętam 90. i było. Dzisiaj się mówi, że wtedy uważano, że Ameryka to jest w ogóle super i bez żadnych zastrzeżeń. Tak, trochę tak uważano, ale to było lepiej niż wymądrzanie się ludzi w Polsce, że Ameryka upada, cokolwiek tam się zdarzy. I to było lepsze tak samo w odniesieniu do krajów zachodnioeuropejskich. Posłuchajcie tutaj fragment.
Tutaj mamy troszkę o tym, jak w ogóle powstał ten system tam i wałów w Holandii. Już w VIII wieku pojawiły się na terenie Niderlandów sypane przy użyciu łopaty, wideł i ręcznych nosideł wały ziemne i groble, umacniane jedynie porastającą je trawą, czyli trawa trzymała tą ziemię razem. Nie było to zbyt skuteczne zabezpieczenie przed słoną wodą Morza Północnego, ale oznaczało początek zdecydowanego oporu, jaki zaczęli mu stawiać Fryzowie, a potem osiedli bardziej na południu Batawowie. Obok funkcji ochronnych wały te i groble spełniały rolę dróg, które w czasie przypływów mogły łączyć sąsiadujące ze sobą osiedla położone na terpach. W Mezopotamii także sypano wały wzdłuż Tygrysu i Eufratu, ale służyły one nawadnianiu. W wyniku bezmyślnych ingerencji człowieka pola uprawne zamieniały się w pustynię. Tutaj człowiek też próbował ingerencji, ale w obronie własnej, zalewanej przez morze ziemi. Trudno więc porównywać hydrotechnikę fryzyjską z egipską, gdyż tam wylewał życiodajny Nil, a tutaj szalało złowrogie Morze Północne. Nie mają więc Fryzowie swojej legendy o latach tłustych i chudych, jako że wszystkie ich lata były do siebie podobne, a powódź nie była ewenementem, lecz zjawiskiem codziennym. Piękne, nie? Ktoś w końcu wpadł na pomysł obwaływania niewielkich wciąż jeszcze, a narażonych w każdej chwili na zatopienie kawałków uprawianej ziemi oraz wypuszczania przeciekającej i gromadzącej się w wyniku opadów wody drążonymi w tych wałach otworami. Powstały pierwsze przepusty i stawidła, nawet nie wiem, co to jest. Ziemię otoczoną wałami chroniącymi przed wodami Niderlandczycy nazywają polder. W języku fryzyjskim pol oznacza wszystko, co sterczy ponad płaską powierzchnią. Polder jest więc depresyjnym półkiem otoczonym wałem. Sztuczne osuszanie polderu polegało na odprowadzaniu podczas odpływu morza, a więc przy najniższym jego poziomie zbędnej wody. Ten genialny w swojej prostocie odprowadzanie podczas odpływu morza, a więc przy najniższym jego poziomie zbędnej wody. Ten genialny w swojej prostocie pomysł miał zdecydować o dobrobycie i bogactwie Niderlandów. Nim do tego doszło, trzeba było wznosić coraz wyższe, ubijane kopytami wołów i stopami ludzi na przemian tamy i wały, a także otaczać nimi coraz większe tereny. Tamy, po holendersku dijke, wydłużały się i już w wieku X stanowiły nadal charakterystyczny element krajobrazu Fryzji, Groningen, Holandii Północnej i Zelandii. Mimo niedoskonałej konstrukcji były to jednak duże, jak na owe czasy, osiągnięcia w dziedzinie budownictwa wodnego. Tak? Mamy X wiek, czasy Mieszka I, a tam czasy Dirka I, zwanego też Dytrykiem.
Bardziej tak z łacińska. Erozyjne działanie fal i prądów morskich zmuszało ludność do ciężkiej pracy przy odbudowie zniszczonych wałów i stałych ich umacnianiu. Bezpieczeństwa, a tak samym życia i mienia ludności strzegły niezwykle surowe prawa, grożące w razie uchybienia im nawet karą śmierci. Wszystkich jednakowo obowiązywał pokój tam, którego pod żadnym pozorem nikomu nie wolno było naruszyć. W początku wieku XIV zaczęto budować nowy typ tamy o pionowej konstrukcji ściany zewnętrznej. Nowość polegała na obkładaniu wału ziemnego foremnymi bryłami gliny zmieszanej z wodorostami. XIV wiek. Było to kolejne osiągnięcie holenderskiej hydrotechniki, o czym wspomina dokument z 1328 roku podpisany przez Hendrika van Brederode. Inny jeszcze sposób umacniania tam polegał na obkładaniu jej od zewnątrz wodorostami, które mają właściwość sklejania się, to też trudno przemakalną warstwę ochronną. Tworząc, przepraszam, trudną przemakalną warstwę ochronną. Rzecz ciekawa, że w ten sposób umacnia się też, w ten sposób umacniania tam można było spotkać w Niderlandach jeszcze w wieku XIX z tą gliną i wodorostami. Z brakiem wodorostów umacniano tamy powiązaną w pęki trzciną, która nie dorównywała jednak trwałością wodorostom i trzeba było je co 5-6 lat wymieniać. Nowy typ umocnień to wbijane w dno drewniane pale. To wymyślił w 1440 roku książę Filip Burgundzki, gdyż w XV wieku aż do 1470 lat to wszystko należało do Burgundczyków, inicjując tym samym budownictwo tam drewnianych. Taką pierwszą palisadę z drewna ustawiono na przestrzeni 3 mil opodal Medemblik już w wieku XV, zużywając ogromną ilością tego celnego budulca. Chociaż doprowadzanie z biegiem czasu budowy tam i wałów ochronnych do perfekcji było dziełem Holendrów, to jednak pomysł należał do starożytnych Rzymian. Starożytni Rzymianie wznosili w Niderlandach rękami legionistów cesarskich pierwsze tego typu obiekty wzdłuż koryt rzek w pierwszych latach naszej ery. Więc trzeba było sobie przypomnieć rzymską metodę, słuchajcie. Obok wałów stawały później, jak Niderlandy długie i szerokie, zapory wodne, po holendersku dammen, które odegrały wielką rolę w ciągłym procesie przekształcenia owych mitycznych bagnisk i moczarów w żyzną ziemię. No i mając już swoje damen i dajkę, a więc zapory i tamy, i Niderlandy czekały jeszcze tylko na jedno urządzenie, którego nie sposób było ruszyć naprzód w dążeniu do dominacji człowieka nad siłami natury. Urządzeniem tym okazały się genialny, prosty mechanizm śluzy, po holendersku sluis. Ten prosty i powszechny do dzisiaj, że nie sposób dopatrzyć się w nim czegoś nadzwyczajnego sposób, a jednak jak dowodzą znawcy dzieł hydrotechniki holenderskiej, śluza była dla rozwoju Niderlandów tym, czym wynalazek koła dla transportu. Śluza sprawiła, że Holendrzy stali się panami swego losu. Zasada działania śluzy sprowadza się do zastosowania dwóch ruchomych zamknięć, albo inaczej wrót, które wpływająca woda otwiera, a wypływająca zamyka. Proste, ale wpierw trzeba było na to wpaść i właśnie Holendrom się udało. Czyli woda się przelewa tylko ze stateczkiem, a potem już się nie przelewa. Nieźle, co? No i tutaj są o różnych też katastrofach, że nie zawsze to się tam wszystko dało. No i potem mamy, czy można wyobrazić sobie Holandię bez wiatraków. Na północy Niderlandów, czyli we Fryzji, pierwsze ich skrzydła zaczęły się obracać w 1282 roku. Był to jednak stary typ holenderskiego wiatraka, Standard Mole, nie przystosowany jeszcze do pompowania wody. Takie wymyślono dopiero w XVI wieku, też we Flandrii, konstruktor Lief Andriessen. Ten nowy typ wiatraka, chodziło tutaj o to, że zastąpienie ruchomej wieży wiatraka wieżą obrotową. Ten nowy typ wiatraka, Spinnekop Mole, czyli obracający się łeb, tak, wiatrak obracającego się łba, Spinnekop Mole, pozwalał wykorzystać siłę wiatru wiejącego z dowolnego kierunku. Trzeba było dopiero Leeghwatera, by dmący nad morza wiatr zmusić do służby dla Niderlandów. Inwencja tego samouka ze wsi De Rijp w Holandii Północnej godna była pozazdroszczenia. Miał on wynaleźć dzwon nurkowy, po czym zanurzył się i przebywał przez jakiś czas pod wodą, gdzie ponoć jadł jabłka i nawet grywał na flecie. <laughs> Także wymyślił dzwon podwodny, niezależnie od takich wynalazków, które podobno Aleksander Wielki kiedyś inicjował. Pewnego dnia 1612 roku oczom Holendrów ukazało się dno jeziora. Sprawił to wiatrak wodny Watermole. Przez 2 lata 40 ustawionych wzdłuż jeziora wiatraków pracowicie przelewało wodę do kanału. Wzdłuż jeziora de Bremster ukazało się dno jeziora. Wyobrażacie sobie? To było coś takiego, tutaj tego nie używa ten, ale to jest coś jak rozstąpienie wody przez Mojżesza i Boga w sumie. Tak? Także nic dziwnego, że po Holandii się mówi, jak się o Holandii mówi? Bataviae non Deus sed Batavus fecit, czyli Holandii nie stworzył Bóg, tylko stworzył ją Holender. No i tutaj mamy kolejną maszynę parową, używaną jeszcze angielską. Słuchajcie, 1784 rok. Zakup kosztował Hogendijka zawrotną sumę 25 tysięcy guldenów. To była maszyna Stevena, maszyna jakiegoś Anglika z 1784 roku.
Towarzystwo Filozofii Eksperymentalnej się tym zajmowało, wdrożeniem tej maszyny. Także mamy coraz to kolejne. I mamy też opis straszliwych katastrof. Najgorsza ostatnia była w 1953 roku i nawet stracono 8% powierzchni kraju, bo największy, nie licząc XVII wieku, największy zysk zabrany morzu to jest wiek XIX, kiedy wchodzą właśnie maszyny parowe i tak dalej. I w związku z tym też no, katastrofa stała się większa, tak, w 1953. I Holendrom nawet cała Europa zbiedniała po II wojnie światowej. Zresztą te tamy w 1953 roku tak puściły, dlatego że Niemcy zaniedbali te tamy, no bo co ich obchodził lot z Holandii, tak? Oni tylko spijali całą śmietankę jako okupanci. A Holendrzy im jeszcze robili problem, bo sabotaż na wielką skalę, tam nie było ruchu oporu, bo tam nie ma lasów, ale tam był sabotaż na wielką skalę antywehrmachtowy, więc nie zadbali o te tamy i w 53 one puściły. No i to są ziemie wydarte morzu, prawda? W wieku od XIII wieku do roku, w którym powstała ta książka, czyli do 1986 roku. Byłoby więcej, jeszcze więcej. Ale zobaczcie, ta książka powstała w latach 80., kiedy właśnie zaczęto kończyć te nowe zapory. Budowa zapor ruszyła w 1968 roku i plany stworzono jeszcze tak gdzieś do 59. W 53 jest, jak wiadomo, cofamy się cały czas, właśnie ta największa tragedia. I cała Europa mówiła, żeby odpuścili te 8%, ale Holendrzy nie są tacy, Holendrzy są twardzi, więc odebrali z powrotem. Także to jest kraj, który powinien budzić nasze, tak jak tego człowieka żyjącego w PRL-u, docenił to. Paradoksalnie PRL, zwłaszcza w tych momentach odwilży, czyli latach 70., 80., był zdolny dosyć mocno docenić zdobycze zachodnie, czego nie jest w stanie czasem zrobić współczesna Polska. Ale zobaczcie, jak Holandia, jakim ona wydaje się cudem i dziwactwem jednocześnie, znaczy ludziom o liberalnych poglądach, którzy by chcieli, żeby człowiek był mądry, silny, zdecydowany i współdziałał i pokonywał trudności. Holandia jest po prostu mło. I dla mnie też, to jest mój ulubiony kraj, ukochany kraj. Ale Ale dla ludzi, którzy chcą, żeby człowiek był słaby, bierny i słuchał papieża czy innych takich dziadów, no to Holandia jest czymś potwornym, prawda? Że sami stworzyli swój kraj. Nie Bóg stworzył Holandię, tylko Holender stworzył Holandię, tak? Non Deus, sed Bataviam fecit. Tak to wygląda. Także ja bardziej chciałbym tą książkę zareklamować i w ogóle wzbudzić większą zainteresowanie, niż przeczytać ją tutaj całą, bo ta książka jest krótka, więc nie chcę tu robić krzywdy. Nie wiem, czy autor w ogóle jeszcze żyje, bo to jest 86 rok, ale chyba tak. W każdym razie fantastyczne jest właśnie to. I zobaczcie, jak tutaj jest jeszcze, mamy taki też tej epoki, czyli 1980 lat, mamy slajdy, tak? Mamy slajdy takie, jak były wkładane do maszyny i on te slajdy umieścił na okładce. Ja jeszcze trochę takich slajdów mam, to jest też ciekawa sprawa z historii techniki. Jeszcze tutaj przeczytam wam kawałek o tym, jak właśnie w latach 70. walczono tam i 60. i 70. walczono ze skutkami tej powodzi. Po raz pierwszy powiodła się Holendrom rzecz, z której mają prawo być dumni. Otóż wymyślili oni i wypraktykowali na swoich modelach system hydrauliczny, który zapobiega mieszaniu się dwóch rodzajów wody. Pomysł sprowadza się do wymiany w komorze śluzy wody słonej na słodką i odwrotnie, w zależności od ruchu statku bądź barki. Rozdzielenie takie jest fizycznie możliwe na znanej zasadzie różnicy ciężaru wody słodkiej i słonej. Ta druga jest po prostu cięższa, woda słona jest cięższa. Dzięki temu, że śluzy Kramer przeprawiać się będą jednocześnie cztery zestawy barek pchanych, nie powodując tego, co się dzieje w IJmuiden, gdzie podczas otwarcia śluzy do jednego statku wlewa się w kanał Morza Północnego rzeka wody morskiej z zawartością 150 wagonów towarowych soli. 8 lat trzeba było na wybudowanie jednego z największych tego typu obiektów hydrotechnicznych na świecie, obok montowanych w zapory Philips, tak, ten Philips i Ester kompleksów i Uster, kompleksów powstałych również w porty oczekiwania dla barek, śluza jachtowa, kanał odpływowy do celów kontroli poziomu jakości wody na szlaku Ren-Skalda, sztuczne jeziora Markiezaat i Zoetermeer i węzeł zbiegających się dróg lądowych. Nie byliby jednak Holendrzy sobą, gdyby nie postawili tutaj 21 mostów stałych i jednego zwodzonego. <laughs> Zakończenia tej inwestycji wraz z oddaniem do użytków bariery przeciwsztormowej we wschodniej Skaldzie na wschodniej Skaldzie przewidziano na drugą połowę lat 80. Inaczej wszystko nie miałoby sensu, a sens ten polega tymczasem na zamknięciu całego omal estuarium zaporami, utworzenia unikalnych akwenów ze słoną wodą pływową, jak wschodnia Skalda, słoną stojąca jak Grevelingen oraz słodką jak cała reszta. Fizyczna obrona Zelandii przed Morzem Północnym zapewni bariera na wschodniej Skaldzie, zapory Philips i Uster wraz ze śluzami Kramer i Kreekrak będą służyć rolnictwu, żegludze, rybołówstwu i rekreacji. I to jest istota holenderskiego programu Delta. Tak, to jest właśnie o tym programie Delta, czyli likwidacji skutków ogromnej powodzi 1953 roku. Także słuchajcie, są kraje, które biernie akceptują, co im przyroda tam daje, i są kraje, które robią tak, żeby przyroda z nimi współpracowała. I to jest zasadnicza różnica i warto o tym pamiętać. I jest to robione metodą humanitarną, a nie tak jak w starożytnym Egipcie czy w dzisiejszych Chinach. Metodą wiecie już jaką. Także bardzo polecam tą książeczkę i można ją dostać. Ona była dosyć duży nakład był w tamtych czasach, więc można ją na Allegro dostać. Polecam. Bardzo fajna, bardzo fajna sprawa dla każdego miłośnika Holandii, a także techniki wodnej i w ogóle wynalazczości ludzkiej. Przy okazji przypomnę wam, kto oswobodził ten statek, który niedawno, pamiętacie jeszcze? To było całkiem niedawno, to było rok temu. Statek utknął i zatkał na kilka tygodni kanał Sueski, taki ogromny statek. Kto go wyzwolił? Oczywiście Holendrzy, holenderscy inżynierowie, albo któż by inny. Także to tyle. Dank jullie wel i słuchajcie, tot ziens, tot straks i het allerbeste.